W domu, w pracy, w samochodzie. Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak przy mikrofonie. Dzień dobry, witam wszystkich przed radioodbiornikami i oglądających nas na żywo na radio szczecin kropka p l i na naszym radiowym Facebooku. Dzisiaj wyjątkowe wydanie rozmowy pod krawatem. Nie tylko dlatego, że dwoje gości, ale dlatego, że temat też wyjątkowy. Jest z nami Alicja Orlik, czyli mama Adasia Orlika. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Jacek Janiak, czyli dyrektor Domu Kultury Słowianin.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. W najbliższą sobotę od trzynastej do siedemnastej na Jasnych Błoniach wyjątkowe wydarzenie. Dzień Dziecka Brzdąc już od trzydziestu lat. Za chwilę o tym porozmawiamy z panem dyrektorem Domu Kultury, który właśnie tą imprezę organizuje od tak wielu, wielu lat. Co tam się będzie działo? Ale wcześniej chciałbym zapytać panią Alicję, ponieważ w ten dzień mamy wyjątkową zbiórkę. Chcemy zrobić taką wielką mobilizację, żeby, żeby nagłośnić też ten temat, problem Adasia. Proszę powiedzieć o tym, na co choruje Adaś i jak możemy mu pomóc.
Adaś choruje na dystrofię mięśniową Duchenne'a, to jest w skrócie D M D, to jest zanik mięśni, postępujący wolniej niż w chorobie S M A, która może już jest słuchaczom poniekąd znana. Na koniec po prostu scenariusz jest równie czarny, ponieważ najpierw chłopcy w wieku kilkunastu lat przestają chodzić, a potem niestety choroba na tym nie poprzestaje, postępuje dalej, odbiera um, siłę w kolejnych partiach mięśni, um, w przełyku, w płucach. Se-, gdy serce przestaje działać, to kończy się już wszystko. A przed tym jeszcze, zanim się wszystko skończy, to są naprawdę lata cierpienia, to są lata unieruchomienia. Um, to jest, są, um, to jest tak naprawdę powolna agonia pod aparaturą.
Ale jest nadzieja, prawda?
Jest.
I ta nadzieja to y, kosztowna, bo piętnaście milionów złotych, terapia w Stanach Zjednoczonych.
Tak.
Czy to jest na etapie eksperymentu, czy to jest już na etapie dopuszczonego leku, ale w Stanach Zjednoczonych?
To jest dopuszczony lek, tylko że w procedurze przyspieszonej.
Mhm.
E, I właśnie też jest dopuszczony w węższej grupie wiekowej niż składano wniosek, bo powinien być dopuszczony do siódmego roku życia, ale zauważono, że jednak moment podania terapii jest bardzo istotny i można go podać do ukończenia piątego roku życia, więc mamy mało czasu, biorąc pod uwagę kwotę.
Bo Adaś ma dzisiaj?
Tak, prawie trzylatka będzie, będzie miał trzylatka dokładnie we wrześniu.
Mhm. Czyli ten licznik czasu z jednej strony bije, z drugiej strony ten licznik złotówek też jakoś powoli bije? Jak to wygląda w tej chwili?
Powoli. Idzie powoli.
Ile się udało zebrać?
Mamy jeszcze, ciągle do pierwszego miliona nam brakuje. Mówią, że jak przekroczymy granicę pierwszego miliona, to będzie łatwiej.
Nie wiemy. Ma- mamy też wrażenie, że społeczeństwo też trochę jest już zmęczone wszystkimi zbiórkami. Liczymy na cud na zbiórce.
Mhm. No, my też w Radiu Szczecin chcemy rozpocząć taką dyskusję. Ja też o to pytam polityków, dlaczego jest tak, że jesteśmy w stanie wydać siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt parę milionów złotych na wybory, które się nie odbyły, a jednocześnie rodzice są zmuszeni do zbierania tak dużych pieniędzy. Ja powiem Państwu, że kiedy kilka tygodni temu przyszedłem do pana dyrektora Domu Kultury Słowianin Jacka Janiaka i powiedziałem, jak wygląda sytuacja i zapytałem o to, czy Radio Szczecin może się podłączyć w tym roku pod właśnie Dzień Dziecka i Brzdąca na Jasnych Błoniach, to pan nie wahał się ani chwili.
Z wielkim podziwem wysłuchałem to, co powiedziała mama Adasia. Zakręciła mi się łza wokół, bo sytuacja, w jakiej jest Adaś i rodzice, no jest nie do pozazdroszczenia. Rodzice potrafią docenić wówczas zdrowe własne dzieci, natomiast jak jest tragedia i licznik czasu nieuchronnie biegnie i te pieniądze są niezwykle potrzebne. Także z dumą przyjąłem propozycję Radia Szczecin. Dobrze to zostało określone, że Radio Szczecin z nami wspólnie to zrobi. Nigdy tego nie robiliśmy, dlatego że to jest taki trudny moment, tak? No, dzieci chcą się bawić, a jednocześnie jest Adaś, który potrzebuje każdej złotówki i to jest niezwykle cenne i my swoim pomysłem, swoim rozmachem i swoimi możliwościami dołożymy się do tego.
Mhm.
Natomiast ja pani Alicji, to, że to nie skończy się jakimś epizodem, ja będę się zastanawiał, żebyśmy jednak zrobili takie spotkanie. Jakieś może z bogatymi ludźmi przy okazji jakiegoś wernisażu albo jakiejś aukcji. Pozbieramy dobre przedmioty i w murach Słowianina zrobimy taką spec imprezę, gdzie może jednak potrząśniemy tymi, tymi kieszeniami. No bo w sobotę to będzie festyn, przyjdą dzieci z rodzicami, na pewno rodzice będą otwarci i hojni, natomiast to jest taki trochę inny charakter. Sama liczba uczestników nie zadecyduje o tej wielkości zbiórki. Ale jestem mocno zbudowany i gorąco w to wierzę. Uczestniczyłem w paru zbiórkach. Zbieraliśmy kiedyś pieniądze na remont basenu rehabilitacyjnego dla ośrodka dla dzieci kalekich w Policach. Zbierałem na Ukrainę, Białoruś, no i to mi się udawało. Licząc na swoje szczęście i trzymając mocno za rękę i wspierając panią Alicję. To zrobimy. Ale wracamy do Dnia Dziecka.
Tak, bo ja też ch- chciałbym podkreślić, że właśnie cała Cała idea polega na tym, że Adaś jest dzisiaj uśmiechniętym dzieckiem, w ogóle sobie nie zdaje sprawy z tego, co go ewentualnie czeka.
Prawda.
Liczymy na to, że ta zbiórka doprowadzi do tego, że, że, że ten czarny scenariusz nie zacznie się w ogóle spełniać. Więc dzisiaj Adaś jest uśmiechniętym chłopcem, który chce się bawić tak jak inne dzieciaki i nie chcemy, nie chcemy robić smuty pierwszego czerwca na Jasnych Błoniach, tylko chcemy właśnie doprowadzić do tego, żeby ten uśmiech z ust Adasia nie zniknął i będzie bardzo wesoło pierwszego właśnie czerwca na Jasnych Błoniach, prawda?
Ma prawo do tego. No nie możemy tego zrobić. W ogóle taka idea przyświeca, to jest doskonały moment na problem takiej integracji społecznej, bo dzieci, no jeżeli jeżdżą na rowerze, to jeżdżą wszystkie, które mogą pedałować.
Mhm.
Ale są dzieci, które chciałyby jeździć na rowerze i nie mogą pozwolić sobie, bo im stan zdrowia nie pozwala. I my tą imprezą też uwrażliwiamy społeczeństwo, że pośród nas są różne dzieci. Nie tylko dzieci, które mają bogatych rodziców, nie tylko dzieci, które są sprawne fizycznie, ale również są sprawne psychicznie.
Mhm.
I mnie takie obrazki, że dziecko stuprocentowej sprawności prowadzi za rączkę do toalety dziecko niepełnosprawne, to jest tak dla mnie budujące, że co by się tam nie działo, no to warto to wszystko robić. A co będzie? Wydawało mi się na początku, że sobota to jest cudnym dniem, dlatego że to jest dzień wolny od pracy.
Mhm.
Dla widza idealne. Sobota, niedziela, jak słonko zaświeci, zjedzą obiad sobotni, dywany wytrzepane, zakupy zrobione i przyjdą na Jasne Błonie. Ale okazuje się, że jeszcze Boże Ciało do tego wszystkiego spowodowało, że zasięg jakby możliwości pokazania potencjału organizatorów w Szczecinie staje się mocno uszczuplony.
Mhm.
W ubiegłym roku mieliśmy chyba dziewięć uczelni wyższych, które znalazły sens uczestnictwa w Dniu Dziecka, nie tylko promując swoją działalność, ale również chcąc zająć się tego Dnia Dziecka. A Boże Ciało spowodowało, że uczelnie idą dzisiaj ostatni dzień, ich nie ma w ogóle, ale nie zawiodły służby mundurowe, nie, za, nie, zawiodli, nie zawiedli sprawdzeni organizatorzy i na pewno będzie co zobaczyć.
Mhm.
No, nie będę zdradzał, dlatego że niech to będzie niespodzianka, ale będzie na pewno miło, radośnie, bogato i dzieci na sto procent będą miały co robić. Spotkają się z prawdziwym żołnierzem, z prawdziwym strażakiem. Sam kiedyś marzyłem, żeby można było przymierzyć hełm strażacki, a to się okaże, że to wszystko jest możliwe. Ważną rzeczą jest ceremonia wręczenia brzdąca. Mamy w Szczecinie taką nagrodę. Ja w dziewięćdziesiątym trzecim roku poszukiwałem takiego pomysłu, żeby dzieci z miasta, w którym się urodziłem, żyję i pracuję, miały możliwość przyznawania coś od siebie.
Mhm.
Na początku to było kojarzone, no to jakiś szczeciński order uśmiechu. Ja mówię, jaki szczeciński order uśmiechu? To jest po prostu brzdąc. Mamy tradycję trzydziestojednoletnią. Kandydatów w naszym mieście do tej prestiżowej i bardzo pożądanej nagrody nie brakuje. Poszukujemy dorosłych mieszkańców Szczecina, którzy swoją działalnością zasłużyli na uznanie wśród dzieci i dla dzieci zrobili coś wyjątkowego.
Pani Alicjo, będziecie z, z Adasiem w, w sobotę?
Tak, będziemy, um, będziemy chcieli też spotkać się z ludźmi wszystkimi, którzy będą chcieli nas też wesprzeć, um, odpowiedzieć też na wszelkie pytania. I też podchodzimy do tego, że nie możemy cały czas tylko um, mówić o, o dramacie, jaki nas czeka.
Mhm.
Chcemy to też na wesoło. Jesteśmy za tym, choć dużo osób nam mówi, że właśnie powinniśmy inne posty na przykład na Facebooku publikować, takie jak Adaś płacze, bo możemy tylko takimi emocjami grać, albo z, na przykład z napisem błagam o pomoc, tak? Mówię, my to, oczywiście to są obrazy takich żebraków pod mostem, ale jeżeli to ma pomóc, to też to zrobimy, wszystko zrobimy tak naprawdę.
Mhm.
Pytanie tylko, jakie bodźce teraz działają na społeczeństwo.
No tak, bo tak jak pani mówiła, tych zbiórek było tak dużo, że, że, że już troszeczkę się obyliśmy z tymi zbiórkami, podobnie jak obyliśmy się z tym, że, że za naszą wschodnią granicą jest wojna i właściwie jest to naszą codziennością, po prostu się to wszystko dzieje.
Po prostu się dzieje już teraz. No.
Ja...
Mogę się wtrącić?
Tak, oczywiście, proszę.
Pani Alu, ja zawsze miałem taki dylemat. Tak, czy to pokazywać, czy to błagać. To, co pan redaktor zauważył, to powinien być święty obowiązek państwa, bo to nie są wypadki, nie wiem, tysiąckrotne, to są pojedyncze historie. I jeżeli nie tylko wydajemy na bzdurne wybory, ale ostatnio dowiadujemy się, na co wydawali, na co został wydawany Fundusz Sprawiedliwości, to ci, co tak czynili, to powinni się rzucić te pieniądze, piętnaście milionów przynieść do Radia Szczecin i położyć na stół. Jeżeli chcą, żeby społeczeństwo ich w jakiś sposób rozwieszyło. Będę z panią, na ile mi to pozwoli. Dzisiaj fajnie, że jestem dyrektorem. I myślę, że swoją działalnością i pani determinacją i zaangażowaniem Radia Szczecin i pan dyrektor mi wcześniej, pan redaktor mi wcześniej opowiadał, że politycy ujmą się za tym.
Tak, tak, bo tutaj powiedzmy, że pan wojewoda...
Jeżeli, jeżeli, jeżeli zbierzemy te wszystkie szable razem, to to, co pani tak pięknie powiedziała o tym czarnym scenariuszu, no ja już go mam przed sobą. Nie chciałbym być współautorem czarnego scenariusza, tylko chciałbym być, żeby Adaś wsiadł na rower, pojechał, świeciło jemu słońce, za chwilę zapadł deszcz i na niebie pojawia się duża, piękna tęcza dla Adasia.
Bardzo dziękuję za wsparcie i za miłe słowa.
Tak, pan wojewoda Adam Rudawski, pan marszałek Olgierd Geblewicz, pan prezydent Piotr Krzystek także są z nami, także wzięli udział w filmie promującym i zapraszającym państwa na najbliższą sobotę. Możecie zobaczyć ten film na radio szczecin kropka p l. Będziemy także wrzucać w media społecznościowe takie rolki zapraszające na tą imprezę sobotnią. Na razie troszeczkę Nam pogoda może pokrzyżować plany, tak patrzymy z niepewnością na to, co ma się dziać w sobotę, ale liczę na to, że mamy wiosnę, więc w nocy się wypada, w dzień zaświeci słońce, może to wszystko się poprzesuwa, także widzimy się i liczymy na tęczę w sobotę, prawda?
Więcej optymizmu, mniej pesymizmu, panie redaktorze.
No patrzę.
Bo już sama rozmowa w obecności pani Alicji.
Tak.
No nam jest potrzebne słońce.
Oczywiście, że tak. Potrzebne nam jest słońce.
Nam jest potrzebna zabawa, nam jest potrzebne uśmiechnięte dziecko. Jeżeli mogę jeszcze coś powiedzieć chwilę, czy tak?
Proszę bardzo.
Ja chciałem właśnie pochylić się nad tym szczecińskim brzdącem. To jest coś pięknego, że dzieci w mieście Szczecinie mają taki przywilej. Nie neguję, że w trąbkach górnych czy w trąbkach dolnych być może jest trąbka dla wyjątkowych działaczy.
Mhm.
Natomiast ludzi, którzy do tej pory otrzymali tą nagrodę, to z reguły są po cichu gdzieś tam w pocie czoła, gdzieś w swojej klasie lekcyjnej, przy łóżku pacjenta, czy nawet na osiedlu, robią rzeczy wyjątkowe. I ja z ogromną radością czekam momentu, kiedy Dziecięca Rada Miasta Szczecin ogłosi werdykt tegoroczny i powie, że Brzdąca dwa tysiące dwadzieścia cztery dostała przysłowiowa pani Malinowska albo przysłowiowy pan Kowalski. Bo to jest fajna historia. To nikt nie robi, nikt nie pracuje na rzecz dzieci, żeby w jakiś sposób go wynagrodzić. Bo to jest w większości praca anonimowa, spontaniczna, gdzie kierujemy się jakąś ideą i jaką?
Mhm.
Po prostu dobroci i niesienia pomocy. I mamy to, dlatego proszę o Brzdącu mówić. W przyszłym roku, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego na pewno się odbędzie. Będzie to już niedziela, dla organizatora no, niezbyt korzystny dzień, ale tak będzie. Dużo dzieci wystąpi, będzie głośno, będziemy dużo rozdawać. Jedyne, co nam będzie przeszkadzało, to kolejki, bo to jest tak, jak za darmo się wszystko rozdaje, no to się te kolejki ustawiają.
Mhm.
Ale po...
Bo i dmuchańce będą w tą sobotę, tak?
i dmuchańce, i koniki, i, i pozwólmy dzieciom się bawić.
Będzie można skakać.
Jeżeli rodziców mogę prosić, żeby przyszli jednak i położyli się na tej trawce i byli z dzieckiem, to jest moralny obowiązek każdego rodzica spędzić pierwszego czerwca, jeżeli im to oczywiście czas pozwoli, nie są w pracy, spędzić z własną pociechą i pozwolić się bawić.
Mhm. I ja przypomnę, że będziemy również nadawać jako Radio Szczecin z Jasnych Błoni w najbliższą sobotę, także będzie tam nasze mobilne studio, będzie aktywna sobota, będzie program między filmami, na żywo będzie można zobaczyć naszych prowadzących.
Pan wojewoda, prezydent i marszałek obiecali, że wpadną z puszkami też zbierać na Adasia. My też jako radiowa rodzina będziemy z puszkami zbierać te datki. Złotówka do złotówki. Jak piętnaście milionów położy osób złotówkę, to mamy te piętnaście milionów na to, żeby życie i zdrowie Adasia uratować. Dziękuję Państwu pięknie za dzisiejszą rozmowę. Dzisiaj nie uciekaliśmy do internetu, zostaliśmy cały czas na antenie, bo temat jest zbyt poważny, żebyśmy uciekali do internetu. Także byli z nami pan Jacek Janiak, dyrektor Domu Kultury Słowianin, i pani Alicja Orlik, mama Adasia Orlika.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Do zobaczenia w sobotę na Brzdącu.
Dziękuję.